Dobra.
Tam są drzewa, chodź, ja idę w ten. Coś tak. Kurde, zdechnę zaraz z głodu. Znaczy, coś mnie zabije na pewno, albo sam się zabiję.
Oby tu creeperów tylko nie było. <clears throat>
No.
Kurde, słyszałem dungeona.
Ja na pewno do niego nie wsadzę teraz. <sighs> Dupa, że ten, te, tego T S-a wy, wywalili.
No. No co jak wywalało ten, jak nas wywalało wszystkich, no nie tylko nas, nie? Wszystkich wywalało, to wiesz.
No.
Tutaj Red w końcu zrobił ten reset.
No.
Może dlatego, że święta są.
Tak. <laughs>
I coś tam się nawala. No bo wiesz.
No dobra. Dobra, dawaj, choć jakiś, zrobimy sobie chociaż coś zrobimy, żeby tam mieć zapisać sobie tego, checkpointa czy coś tam, nie? Ale to jest, to jest do dupy ten teren.
<laughs>
Ten teren jest do dupy.
Wiem, ale jak coś to mamy już, mogę zrobić wiadro.
No i co ci ten wiatr da?
<laughs> Będę mógł zasiać.
Dobra, tutaj, tutaj może stawiamy domek, tu jest idealnie. Dobra, tutaj stawiamy domek. Co?
No dawaj.
A potem się i tak przeniesiemy, tylko na razie, bo my zaraz padniemy i będzie tu. I wiesz, co będzie.
No wiem, wiem, wiem.
<laughs> Tak. P V P wyłączone, nie? Wyłączone.
No wyłączyłem to.
Dobrze. Ja bym cię, ja jeszcze bym cię niechcący zabił, nie?
Z,
<laughs> Dobra, no to z czego domek? Na pewno nie z dirtu.
z drewna, tylko że go zasłonimy jakimś dachem z kobla. Nie, z jakiegoś stone'a go zasłonimy, czegoś.
Z kobla, stone'a nie, kobla nie. No bo to, to chwilowy ten domek, po co ten?
No tak, tylko że wiesz, bo jakby zrobimy z drewna, ale ten... Będzie burza i nam rozwali dom.
A ten ja mam, ja mam z drewna jakoś iść na wiesz. Więc...
No tak, jest, istnieje taka szansa, że jak trafi, to wiesz.
No to jak trafi, to to trafi, no to będzie dupa. Przecież długo nie będziemy przecież, na chwilę, nie? Ja tu widzę chyba jaskinię. To ty zbieraj drewno, ja zbieram kobla.
No spoko, ja już tutaj zacznę ten podstawę domu zrobię.
No.
Idealny.
O, jabłko znalazłem.
To ile my nagrywamy gdzieś tak na oko?
Nie wiem, z dziesięć minut? Z pięć, sześć, siedem?
Tak, minutę może, więcej niż dziesięć chyba. Miałem sobie stoper włączyć, ale rozg- zapomniałem.
To weźmie, weźmiemy to zuploadujemy w ten, na dwie części.
No możliwe, no można coś może. No, to wiesz, nam się wydaje, że to jest dziesięć, raczej wiesz, no dziesięć minut, no.
Parę minut. A tak naprawdę to nie jest.
No. Czemu kwadracie? A nie, w sumie to. <laughs> Nic, nic.
Co? A się go rozbuduje jak coś.
No tak, no, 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 no.
Jak nie, jak nie znajdziemy tego. E, no. Jakiegoś lepszego miejsca, to tutaj zostaniemy na razie. I opędzlujemy całą wyspę.
Mhm. Mhm.
Będzie grabież.
Ja robię podłogę. <laughs> Z czego podłoga? Z drewna? Czy, czy z kobla?
Ta. Z drewna.
Czy sto, ze stona? Nie, z kobla, z kobla, z drewna.
Dobra, to zrób z kobla.
No.
Potem zamienię.
<laughs> No po co?
<laughs>
To z czego? Ja, ja drewna nie mam.
Żeby było elegancko. Ja mam.
To znaczy mam trochę, znaczy ale nie starczy. Dębowe deski.
Dobra, idę zbierać.
Z dębowych desek? Wiecie, z kobla by to lepiej wyglądało. No dobra.
Posadziłem trzcinę, niech sobie rośnie. Rośnijcie kwiatki. Zdrowie.
No co ci trzcina da? Tam tylko co będzie? Cukier, książki może sobie zrobić. Na enchanty potem. I co najwyżej. Ty masz mapkę jakąś? Mini mapkę, że sobie zaznaczył waypointa czy coś?
Nie.
Czemu nie masz?
No, gram normalnie bez modów.
E tam. Mapkę to już kurde muszę mieć. Bo nie będę potem szukał domku. Pójdę gdzieś do kopalni i potem, wiesz, nie ma nic spał, raczej wiesz, homa czy coś tam. Zresztą po co home jak gramy? No. <laughs> Czekaj, to ja...
A potem zrobię ten, żeby, żeby dawać home, a nie set home.
Nie, nie, po co to? Nie, to nie trzeba. Mamy, to jest, to jest ten, to jest, powiedz, przetrwanie, a nie, no, a nie tam jakieś...
A jak coś. Survival.
To jest DayZ.
Chociaż ja i tak...
Minecraft DayZ.
Daisy. No, Daisy. Słyszałem, że do Daisy jakieś nowe mapy dodali.
No już dawno. A wiesz, że w The Warzinie usunęli ze Steama.
No i ja... No. Wiem, słyszałem, jakaś no, afera jest.
No bo to jest głupia gra, to jest takie, to jest biedne, to jest biedna podróbka DayZ.
Ja i tam, wiesz, no. Dobra, nie wypowiadaj się, przecież nagrywamy. <laughs> Wiesz o co, kaman?
Co?
No to wiesz, potem ci powiem. Do DayZ ponoć dodali, znaczy teraz można szybciej samochód znaleźć, czy coś takiego.
No, grałem sobie z kolegami.
No.
I z bratem. A ta wyspa się ciągnie trochę, że tak powiem.
No jest trochę duża nawet widzę, no. Ale to tylko wyspa.
I już widzę ten hejt w komentarzach.
Jaki hejt?
<laughs>
Jaki hejter? Na czym hejt?
No co wy nagrywacie? Dlaczego wy nagrywacie? Dobra, dobra.
Ja nie chcę, ja w dupie mam hejter. Nagrywamy, bo lubimy.
Ta, nasz pierwszy raz.
No. Kiedyś trzeba zacząć. A że lubimy Minecrafta, to, to nagrywamy Minecrafta. A że ja, jak ja inne gry gram, to... No. <laughs> To dużo, dużo przekleństw leci to.
<laughs>
Jabłuszko, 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 jabłuszko. Mam trzy jabłuszka. Chcesz jedno?
Nie.
To nie. Jeszcze jest dwa jabłuszka chyba. To ciemno się robi, dawaj, dawaj spać, idziemy spać.
Ciemno się robi.
<laughs> Masz muchomora?
No właśnie nie.
O, to po co ja to zbieram? Dobra, to dawaj spać, idziemy spać.
O, to się potem przyda. Zrobię z tego ten... Hodowlę. Tak jak na serwerze tam.
Ta, i najwięcej, i tam tak rośnie, że ja zaglądam tam czasem, gówno tam rośnie.
<laughs> Ale nie, bo to, bo to, bo to przez serwer pewnie.
No serio.
To jest zwalone, żeby stać obok czegoś i ten.
Możliwe. No. Kurde. To będzie ten, dach z kobla, tak?
No.
Potem się zbuduje jakiś ekskluzyw dom.
Mhm.
Ej.
Dobra, kobla. Ja miałem kobla natagować. Dach jest twój. Ja idę kobla. Idziemy spać, dawaj chodź spać może, co? Dawaj spać, bo się zaraz zabiję.
<laughs> Już, czekaj.
Ej no!
<laughs> Ej!
<laughs> Dzięki.
<laughs> Ej! A ja?
No co, masz łóżko?
Nie mam, zabrałeś mi.
A zabrałem ci łóżko. <laughs> A ja myślałem, że... Aha! Dobra, sorry. Dawaj spać. Mi się popieprzyło coś. Teraz ja mam pom...
A to ja tu zostawię łóżko.
Czekaj, ja się skrzy... Ja też niech tu leży już, przecież to domek. Gdzie są drzwi? Aha.
<laughs> Zaraz zrobię.
<laughs> Czekaj, ja mam pom... Ja mam pomysł. Skrzynia.
Schody zrobię właściwie.
Po co ci schody? Rób co chcesz. Dobra.
Ekskluzyw.
Idę, idę się, idę coś zjeść. Czekaj. Tak. No, zjadłem. <laughs> Mam pełno wszystkiego. To jest przetrwanie prawdziwe.
Ta.
To, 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 no to. Czekaj, ja sobie zrobię. A ja miałem iść kobla to nategować, idę kobla nategować.
Trzeba będzie zrobić ten... Um, generator kobla.
Po co?
Co to jest za skrzynka?
To jest ta moja, bo ja chciałem się zabić, żeby mi temki nie ten.
Ale to jest surprise'owa jakaś, surprise.
No ta no, teraz na święta przecież ten update był, nie?
Szkoda, że nic jej nie ma.
No jak to, nie ma.
<laughs>
Diaksy powinny być, nie?
No. No cokolwiek, żeby było, jak się zrobi.
No dali skrzynkę ci, no co chcesz, więcej? <laughs>
A wcześniej to były jakieś achievementy czy coś się dostawało.
Ja tam rzadko gram na tym sam, więcej na serwerze.
Dobra, to jest ekskluzyw teraz.
<laughs> To jest dom na, dla V I P ów.
<laughs> No. Zombie jest, uważaj.
Gdzie?
A spoko, on, on zginie, on zginie.
No to nie, nie wiem.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Kończymy nagrywać.
Dobra.
Jesteś w chacie? Jest. Gdzie ty jesteś?
Uuuu!
To mięsko. <laughs> Dobra.
Tak więc...
Czekaj, no. No.
Tak więc to by było na tyle na ten czas.
No, na pewno.
Dziękujemy za oglądanie.
No, tam suby...
Za obejrzenie naszego filmiku.
No dobra, no suby, lajki tam, wiecie. No. <laughs> Na razie.
Cześć.